siedem lat starszy jest Syc.
Partnerem pojedynku jest marka Iron Grain.
Jak to zwykle bywa, nabity karzeł jest fighterem niższym, sześć centymetrów przewagi wzrostu Filipa Jarockiego, chociaż zasięg ramion jest taki sam. Waga piórkowa.
Oddał nieco inicjatywę teraz rywalowi w tych ostatnich akcjach, ale trafił świetnie. Najpierw lewy prosty, później poprawił prawym. No i ten prawy posadził na macie klatki Jakuba Syca.
Dobry lewy sierpowy jeszcze zaczyna powoli przejmować inicjatywę w tym pojedynku Filip Jarocki, ale nie można pozwolić sobie na minutę, sekundę nawet dekoncentracji, kiedy stoi się naprzeciwko Jakuba Syca.
Od razu tutaj po tym wysokim kopnięciu narożnik krzyknął: nie, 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 Filip, tego nie rób. No takie bezpośrednie wymiany to chyba nie jest najlepszy pomysł i przekonał się już o tym kilkukrotnie w tej pierwszej rundzie Jakub Syc. Wtedy jest faktycznie niebezpieczny Filip Jarocki. Teraz odwrócił się plecami, to było niebezpieczne, ale znów mam wrażenie odczuł jakieś tam kopnięcie na korpus. Grymas bólu pojawił się na twarzy Jarockiego. Okopana też mocno też ta lewa wykroczna noga.
Ależ teraz śmignął gdzieś po czubku tej krótkiej fryzury Filipa Jarockiego tym backfistem Jakub Syc.
No miał sporo szczęścia Jarocki, że schylił się nieco. Dobre niskie kopnięcie.
Wyraźnie ugiął się Syc, cały czas trochę próbuje rozhuśtać tę nogę,
Teraz świetna akcja, świetny prawy w wykonaniu Jarockiego.
ale jak tylko się ustawił w lustrzanym ustawieniu,
O, trafił tym backfistem teraz Syc.
był middle kick.
Dobrze zaczął kontrować te kopnięcia Jarockiego ciosami Syc. To odbiera kolejne argumenty dwudziestoczterolatkowi w tym pojedynku. Teraz kolejna dobra akcja Syca. No przejął tutaj inicjatywę w tej walce starszy z zawodników.
To chwilę po tym dobrym kopnięciu Jarockiego. Szkoda, że nie wrócił do kopnięć na wykroczną nogę Syca.
Dobra kontra znów na to niskie kopnięcie w wykonaniu Syca.
Chciałbym zobaczyć brazylijskie kopnięcie w wykonaniu Syca. Czyli najpierw zmyłka na żebra, później podniesienie nogi, a atak na głowę.
No dokładnie tak, bo w każdym momencie, kiedy wyprowadza kopnięcie, to klei łokieć już z tułowiem Filip Jarocki. Warto byłoby to wykorzystać.
Koniec rundy drugiej. No teraz to niskie kopnięcie, mam wrażenie, bardziej zabolało wyprowadzającego Syca niż Jarockiego. No dobrze, tam zablokował to Jarocki.
A teraz słania się na nogach Sycy. Trafił tam krótką kontrolę Jarocki, ale Jarocki spokojnie nie idzie za ciosem, nie podpala się.
No podobnie jak w rundzie pierwszej, ale wyglądał na zmęczonego w tej przerwie między drugą a trzecią rundą Jakub Syc.
No jest to z pewnością nieenergooszczędny styl, jaki prezentuje w klatce Jakub Syc. A tak jak mówiłeś, Paweł, twardy orzech do zgryzienia będą mieli sędziowie punktowi, jeżeli zostaną wywołani za trzydzieści sekund do tablicy.
Ostatnie. No wiele na to wskazuje, a to jest naprawdę bardzo trudna walka do oceny.
Jeszcze mocne ciosy Syca powodują, że o, dobre wysokie kopnięcie Jarockiego na schylającego się Syca. Ale znowu nie idzie za ciosem.
Druga taka szansa w rundzie trzeciej, druga niewykorzystana. O, trafił teraz lewym sierpowym. Niewiele jednak już czasu.
Mocna końcówka Jarockiego, ale to na tyle. Biją sobie brawo, faktycznie.
Jakub Syc!